Cześć, kochanie. Zaraz wam się pokażę. Nagrywa się cały czas.
A bo ona chce zobaczyć.
Tak. <laughs> Ojej, ojej, gdzie ta Natalka jest? Chodź, zobacz, Natalka, masz. Taluś. Ej. Masz. Zobacz, jaki fajny. Zobacz, jaki fajny. Ale to idziemy, chodź, zobaczycie, chodź. Zwierzątek pójdziemy. No takie fajne zwierzątka. Nie pójdzie w to i koniec.
Zobacz, ciup, ciup. Pociąg.
Pociąg. To jedzie. Ja cię. Biegniemy do niego. Biegniemy do pociągu. Daj rączkę, biegniemy do pociągu szybko. Gonimy go. Powiedz, stój. Uciekł nam, no nie. Nie ma?
Nie ma.
Nie ma go. Idziemy go szukać? Oj, pociąg. No, oj, ładnie.